Witam wszystkich w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Moja historia jest jak historia większości osób, które borykały się z uzależnieniem, były osobą, że tak powiem, współuzależnioną. Pochodzę z domu, gdzie tata był osobą uzależnioną, silnie uzależnioną. Ja zawsze sobie powtarzałem, że mnie to nie spotka i że w moim domu alkoholu nie będzie. Kiedy zmarł mój tata, ja miałem lat 14. I wtedy zaczęły się już problemy wychowawcze właśnie ze mną. Zaczęły się pierwsze, że tak powiem, problemy ze spożywaniem alkoholu i z konsekwencjami później które musiałem ponieść po spożywaniu tego alkoholu. Do tego doszły też różne mieszanie leków, czyli uzależnienie w pełnym tego, że tak powiem, słowa znaczeniu. Kiedy miałem lat 15-16, myślę, już moje życie, że tak powiem, było związane z pewnymi używkami, z wszelkimi używkami. Ale przede wszystkim był to alkohol. Później moje życie, że tak powiem, potoczyło się w ten sposób, że wyrzucono mnie z jednej szkoły, z drugiej też poproszono, żebym opuścił tą szkołę. A że zostaliśmy sami z mamą, więc mama na mnie zbyt dużego wpływu nie miała. Więc, że tak powiem, stałem się, powiedzmy, osobą dorosłą w swoim słowa znaczeniu i mogłem robić, co chciałem. Także szkoły w tamtych czasach, w tamtym obecnym okresie nie skończyłem. Po przeprowadzeniu się na nowe osiedle, tam było w sumie jeszcze gorzej. Tam już miałem tylko kolegów, z którymi praktycznie mogłem spożywać alkohol i różne inne środki odurzające. Po pewnym czasie myślałem, że rozwiązaniem będzie to, że pójdę do wojska, ale to wcale nie było zbawienne dla mnie. Po wyjściu z wojska, założeniu rodziny, kiedy jeszcze starałem się jakoś tak, powiedzmy, trzymać, zaczęły się zupełnie inne rzeczy. Zaczęły się przestępstwa, zaczęły się kradzieże, zaczęły się grupy przestępcze. Robiłem wiele rzeczy, których, że tak powiem, z których nie jestem dumny. Ale, że tak powiem, modliłem się bardzo dużo. Często się modliłem o to, żeby Pan Bóg odebrał to ode mnie. Ale też nie wiedziałem, co zrobić z tym czasem, kiedy już zostałem uwolniony z nałogu. Urodziło mi się dziecko jedno, później drugie, a ja poszedłem w pracoholizm. Nałogu może, że tak powiem, już nie było, ale zacząłem sobie to zastępować różnymi innymi środkami też. Pojawiła się marihuana z powrotem. Myślałem, że tak powiem, że moje uwolnienie z nałogu i moje zapewnienie rodzinie bytu będzie najlepszym rozwiązaniem. Ja nie miałem, więc niech mają moje dzieci.
Po pewnym czasie okazało się, że to nie idzie w ogóle w tym kierunku i że cała moja rodzina ma problemy z dużym uzależnieniem. Mój brat stracił przez to życie 2 lata temu. Pochłonęły go narkotyki, grupy rzeczy, które robił. Nie pomógł wyrok, wyszedł z więzienia, stracił życie w Warszawie w wyniku uzależnienia. Po pewnym czasie okazało się, że jeszcze jeden z członków mojej rodziny potrzebuje pomocy i zacząłem tej pomocy szukać. Po długim, długim poszukiwaniu jakiegoś rozwiązania trafiłem do Teen Challenge Kutno, oddział w Kutnie. I jak się okazało, poznałem tutaj wspaniałych ludzi. Ludzi, którzy pomogli mi, ale przede wszystkim okazało się, że to, że ja jestem osobą trzeźwą, nie oznacza, że wszystko jest w porządku. Okazało się, że relacje w mojej rodzinie praktycznie nie istnieją. Po kilku spotkaniach tutaj w Teen Challenge Zosia, żona prezesa naszego klubu, tutaj Teen Challenge Misji, zapytała mnie, czy jestem osobą wierzącą. Jak najbardziej uważałem, że jestem osobą wierzącą. Chodziliśmy do kościoła przy różnych okazjach i tak dalej, uczestniczyliśmy w mszach świętych, dzieci były ochrzczone, miały komunię, bierzmowanie. Zaprosiła nas na nabożeństwo, które tutaj odbywa się w Kutnie, w tutejszym Coffee House'ie. Na początku myślałem, że osoby, które tutaj przychodzą, są dla mnie jakieś dziwne, że jest to jakaś sekta, że było dla mnie niespotykane, że w jednym miejscu spotyka się tyle osób, wszystkie te osoby są szczęśliwe, zadowolone, uśmiechnięte, rozradowane, ich relacje między nimi bardzo bliskie. Wydawało mi się to wtedy nie do pojęcia. Zacząłem szukać informacji, ale nie znalazłem nic, co mogłoby negatywnie wpłynąć na moje postrzeganie tych osób. Zaczęliśmy uczęszczać na nabożeństwa wraz z żoną. Po pewnym czasie okazało się, że to jest właśnie miejsce dla mnie. Że to jest miejsce, w którym chciałbym być, w którym się odnalazłem. Zaczęliśmy pomagać osobom uzależnionym. Zacząłem tutaj uczęszczać na nabożeństwa, na spotkania braterskie. To było 1,5 roku temu. W tej chwili jestem osobą ochrzczoną.
Mam bardzo bliskie relacje. Moje relacje rodzinne poprawiły się do tego stopnia, że rozmawiam z dziećmi o wszystkim. One przychodzą do mnie i te relacje są zupełnie inne niż to, co było kiedyś. One wróciły do, powiedziałbym, normalnego stanu, takiego, jaki powinien być w domu. Podjąłem też edukację w kierunku, ażeby zostać instruktorem terapii uzależnień, pomagać osobom uzależnionym i realizować się tutaj w tym punkcie. Myślę, że to, co dał mi Pan Jezus, nowo poznanie Boga żywego tutaj właśnie, w tym miejscu, wśród tych ludzi, to jest coś, czego nie doświadczyłem nigdy w życiu. Relacja, jaką mam teraz obecnie z naszym Panem, tej relacji nie zastąpi nic, żadne pieniądze, żadne inne przyjaźnie, żadne... Jest to po prostu nie do opisania, czego naprawdę wszystkim życzę w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa.